Jeszcze jaka do mnie wczoraj super paka niespodziewana dotarła Twinkle. Będziemy miały super zapas. Mamy tutaj hand wash, hand cream, olejek do ciała, który po prostu jest rewelacyjny. Dwa zestawy. Mamy tutaj zestaw o zapachu green tea, shower gel, body lotion, scrub, rewelacyjny scrub. A tutaj to samo, tylko że o zapachu Singapur. Nie no, super, dziękuję pięknie, Andzia.
To jest bardziej takie osobiste zawsze podpisać niż
Dobre?
Nie, może i tak.
Masz coś, wiesz, siebie.
Andzia, jak się ugotujesz?
Bo ty zrobiłeś, a nie tylko fota.
Jest grane? Gdzie jest moja siostra?
Nie teraz. Najpierw muszę zgłosić ten incydent i doprowadzić.